Tu Kazimierz, dojeżdżamy do kanału. Tu już widać pierwsze konstrukcje.
Tu jest od upust, jak jest za dużo wody w kanale, to opuszczają tędy, żeby się nie przelewało na śluzach. Niestety to jest ostatni statek. Bardzo zła wiadomość, no ale inaczej, lepszy rydz niż nic.
Mhm.
Jedziemy, jedziemy, to jest nowe centrum e, turystyczne
A się nazywa to Miraflores, tak?
Miraflores od e, jeziora, e, jeziora zasilającego wody.
A.
I, o, no i tak się nazywają, i tak się nazywają, i tak się nazywają e, dwie śluzy. Są trzy, ale my będziemy widzieć dwie.
A to śluzy się też nazywają.
Miraflores, tak, to jest to miejsce, gdzie jesteśmy. Dobrze, proszę przygotować się do wysiadania.
Mhm.
E, ja pobiegnę kupić bilety, a waszym zadaniem jest po zaparkowaniu e, wjechanie ruchomymi schodami do góry i pójście w kierunku wejścia, a ja pobiegnę kupić po prostu wam bilety, dobrze?
Gdzie są, gdzie są, a ja chciałam kartą, ale kartą, yy, spróbować kartą, czy dać ci gotówkę?
No, no to, no to jak chcesz kartą, to biegniemy ze mną. To biegniemy po prostu, chodźcie.
Dobra. Dobra.
Na razie tyle, papa.